piętnaście nowych samochodów dostały pielęgniarki z hospicjum domowego Caritas z powiatu oławskiego. Poprzednie pojazdy służyły im ponad dziesięć lat. Nowe auta ułatwią wyjazdy do ciężko chorych pacjentów onkologicznych.
Postanowiliśmy podjąć kolejną akcję wymiany floty. dziesięć lat temu wymieniliśmy wyeksploatowane auta, które przez dziesięć lat nam służyły, zrobiły ponad milion kilometrów i przyszedł czas na wymianę nowej floty. Każdego dnia mamy zaopiekowanych prawie stu sześćdziesięciu pacjentów onkologicznie chorych, do których nasze pielęgniarki i lekarze codziennie dojeżdżają. Dlatego staramy się o to, by mogły to robić w komfortowych warunkach, bezpiecznie, sprawnie.
Nasze samochody nie były już nowe, więc zagrażały troszeczkę bezpieczeństwu naszemu. Były to małe samochody, sprawne co prawda w, w takim ruchu miastowym, ale już na drogach między wioskami, gdzie docieramy do naszych pacjentów, troszeczkę niebezpieczne.
Auto jest o wiele bardziej komfortowe, tak, i większe, wyższe, czterodrzwiowe, to też jest ważne, bo tam wozimy i leki, i czasem pampersy dla pacjentów, tak, więc jest to auto na pewno wygodne. No też dużo kilometrów się robi, tak, dojeżdżają do pacjentów, którzy no, czekają na nas, tak, na tą pomoc.
No, pielęgniarka jest kluczowym pracownikiem w hospicjum domowym. Ona jest najbliżej pacjenta, najczęściej go odwiedza, jest no jakby najbliżej. Także no, bez pań pielęgniarek nic byśmy tutaj <laughs> nie zdziałali w naszej pracy.